Witam was, moi drodzy, bardzo kochani, to ja, Moczarnik, i gramy dalej w Maxa Payne'a, tak? Znowu bez wierzby, ale gramy równie dobrze, przechodzimy ten poziom w rozdziale drugim. Tutaj mamy. Komuś nie odpowiadała gościnność pana domu. Ktoś, kto lubił odrobinę dramatyzmu, zdołał się dostać z celi i poradzić sobie z wartownikami. Znów stawiałem na Monę. Miałem tylko nadzieję, że była na tyle dobra, aby wiedzieć, kiedy się wycofać z gry i że zrobiła to, zanim wpadła na trójcę. Trójca coś tuż, tuż, tak. Dzisiaj będziemy mieć pojedynek z, z Świętą Trójcą. O kurde, on, nam, on mi tam uciekł, niestety. Pięknie, zapiszmy sobie grę. Przeładujmy broń. Tutaj będzie ten dziad. Tutaj. Pięknie dostał. Pod gardle. I tutaj. Tutaj się chowa. Kryje nasz dziad. Nie. Czekaj, gdzie ten stryj był? Tu, kurde, nie trafiam. O, sam sobie przyszedł. Nie mógł się doczekać, żeby zginąć. Tu mamy dwa pilsary.
To Payne! Zawołajcie chłopaków z Nie, nikt się stąd nie rusza. Już za późno. Jak tylko wejdę dorosła idę. Niski John i Piłat nie zgarną nagrody za jego głowę.
Pins Johnny i Piła, coś w tym stylu, tak mieli na imię właśnie ta Święta Trójca.
Ty.
Nie macie racji, chłopcy. To nawet oni nie zgarną tej nagrody. Sam zgarnę nagrodę za siebie. <laughs> Że to głupie, co teraz powiedziałem, no ale taka jest prawda. Nikt nie, nie zdoła nas pokonać. Jesteśmy Max Payne! Max Payne nigdy nie wygra. W końcu stworzyli drugą część gry, także no, Max Payne musi przeżyć. Może jest drugi Max Payne. Kurde, nie zdążyłem go zabić, a jest taka możliwość. Dobra, tu mamy jakieś talię kart tajemniczą. Ponoć Lisa Panicinello bawiła się w czary. Kary tarota leżące na stole pasowały do tego obrazka. Nie był to mój ulubiony rodzaj kart, ale chętnie spojrzałem, co ułożyła pani Panicinello. Pierwszą kartą była wieża, może chodziło o tę willę. Dalej poszło łatwo. Diabeł to pan domu, natomiast śmierć to ja, idący po niego. Ziom, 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 jakie sucharki. Dobra. Teraz przygotujcie się na rzeźnię. Pierwszy gościu z trójcy został zaciukany.
Słyszeliście, co przed chwilą Max Payne powiedział? Święta prawda! Oj, tutaj jeszcze wyskakują nam ziomeczki. To z dupeczki. Amunicja do dwóch ingramów. To już bez dalszego pieprzenia się, obijania w bawełnieczkę. Załatwiamy gości z przyjemnością. Ten poziom może być na szybko, ale zobaczcie, tutaj się odbędzie jedna z ważnych momentów, który nie może być ani przerywany jakimś gównianym yy, takim, yy, no tym, co mi się dzieje z mikrofonem czasami, czyli tym takim, tym takim szuraniem, takim tym, albo nie wiem, żeby mi się nie nagrało, to musi mi się nagrać. Wiem, że mi się nagrywa, tylko nie wiem, jak tam z mikrofonem. Dobra, to jest jedna z bardzo fajnych sekwencji w grze, która mi się tak podoba, że aleluja! Tak, możemy sobie tutaj zagrać melodyjkę yy, alla piano, melodyjkę z Maxa Payne'a. Niestety wy tego soundtracku nie słyszycie w tle, bo nagrywam na systemie Windows siedem i dlatego nie mam muzy. Jakbym nagrywał jakiś starszym, a miałem jeszcze niedawno X P K, ale mi się zablokował. Ale posłuchajcie. Tak, to jest właśnie muzyka z Maxa. Posłuchajcie sobie soundtrack z Max, Max Payne na YouTubie. Może go wstawię do tego filmiku. Do opisu. Nie, to nie jest drugi gościu z trójcy. Ale tutaj jest, się dzieje też niezła rzeźka. Tu mamy kolejne painkillersy. Został nam jak zwykle jeden, podstawówka. No i tutaj mieć ciekawego panka. Spróbujmy go ze środkowy rozwalić. Nie jestem pewien, czy mi się to uda. A nie, to jeszcze nie ta sekwencja, pomyliło mi się. O, dobra. E, wiem, że to już środek akcji, ale muszę przeciąć, bo mi telefon dzwoni. Witam was po krótkiej przerwie. Telefon mi zadzwonił. Zgadnijcie, kto do nas dołączył.
No, siema ludziska, mówi Wierzba.
Wierzba, właśnie. Wierzba do nas dołączył. Yy, no i gramy dalej. Wierzba sobie, yy, myślę, że poradzi. Byłem ja, teraz Wierzba. Wierzba lepiej się zna ode mnie. Dobra, teraz tutaj No.
Tutaj, nie? Dobra. Będzie ten gościu tutaj jeszcze. U góry.
Tak, ten drugi już z trójcy. O, jak się...
No i dlatego zawsze jak widzę, że granat leci, to trzeba zrobić y, uskok z bullet time'em, bo jak wiecie, no nieśmiertelnym jest się tylko do jakby pewnego momentu, do wylądowania. Oraz y, jeżeli chcielibyście przez jakieś płomienie, takie jak było na początku tam w niektórych rozdziałach, przelecieć przez nie, to też się spalicie, no niestety.
No. Tak jak było w restauracji drogą, nie wiem, przechodziliśmy.
No, na przykład.
O.
No dobra.
Muzyka się załączyła, zauważcie. Epicka.
Zginąć.
Przez przypadeczek się włączyła. W tym poziomie to jest chyba poziom, jedyny poziom, w którym jest najmniej komiksów. Chyba jeden tylko jest.
Ale jest dużo podtekstów bardzo.
No. Jak pięknie zanim rzucił tym granatem, myślałem, że rzucił. Myślałem, że nie, tra- nie, nie ten, że nie zdążę.
No, może było. Nie lubię tego miejsca po prostu. W domu jak tutaj chyba z trzy razy padłem.
Sobie zapisz tę grę, zapisałeś, nie? Dobra.
No.
Jebnięcie.
Pamiętajcie, że zawsze tych drugorzędnych yy, zawsze załatwiajcie.
Tak, tych słabszych, potem te grubsze ryby załatwiacie, bo, bo to wam wie o wiele, wiele więcej ułatwi. Nawet takie zasady w wielu grach takich starych są takie zasady, że najpierw się ubija tych słabszych, potem tych silniejszych, załóżmy Titan Quest. Jak niedawno z wieżą przechodziliśmy, próbowaliśmy grać sobie. To jest bardzo ciężka sekwencja.
Powstrzymamy go.
Nie, nie jest takie trudne tutaj akurat.
Można, wiesz co ja tutaj wykombinowałem? Bo on strzela z tej, o patrz, z tego, nie? Strzela.
No.
Ja sobie i szłem tam na schody, patrz. Nie tak, patrz. Tak nie, nie strzelałem, patrz, tylko patrz.
A.
Szłem tu, na schody, tu. I ta, nasz panek, który strzela sobie z granatnika, on trafia w to. Możesz mu normalnie bańkę strzelić.
Pamiętam, też tak robiłem, ale...
No. Da się też tam y, jakoś to tam przy, przekabacić, że tam się przy tych drzwiach, ale ja, mi się to nie udało. Chyba z dziesięć razy padłem sam jak grałem. Także to był jedyny sposób. O, świetnie.
No i oto w ten cudowny sposób wszystkich załatwiliśmy.
Jeszcze teraz kibelek.
No. Kibel to będą apteczki.
I pannek.
Dzisiaj to właśnie przerobiłem na poziomie czwartym.
A.
No i teraz
Ulecz się. Tutaj leży właśnie żona.
Jesteś prawdziwym aniołem, Max.
Tak, tutaj właśnie leży żona.
Nie wiedziałem, czy to mama, czy jej siostra.
Jak zauważyliście, opcje dialogowe, dubbingowe się włączyły.
Ciało było w kiepskim stanie. Sukinsyn tym razem naprawdę się postarał. Ten widok przypominał mi ciało innej kobiety, leżące na innym łóżku.
to jest siostra bliźniaczka wcześniej poznanej yy, Mony Sachs.
Przypomniał mi przewróconą kołyskę.
Mony Sachs, tak. Czyli to jest żona pani Cinello. On był psychicznie chory od y, narkotyków i bił ją i takim sposobem ją zabił.
Lisa... To jest Lisa Punchinello.
Tak.
Dokładnie.
Tutaj mamy telefon, odbieramy od y, Alfreda Wooden. To jest ten glina.
Alfred Wooden to jest przedstawiciel główny z wewnętrznego kręgu.
Mhm.
Oczywiście, jak przejdziemy prolog yy, do części trzeciej, to, to go poznamy.
Mhm.
Poczekamy, aż nam się życie napełni i potem wchodzimy, bo będzie z trójcy ostatni gościu. Dobra, możemy iść.
Zapis gry.
Tak, i pierwszy był tam, jak pamiętacie, tych trzech gości w kuchni. To był jeden tam był. Drugi był przed chwilą ten z tym Ingramem.
Tak.
I teraz będzie tutaj trzeci.
Ingram. I tutaj będzie trzeci.
Nic nie
Jestem niezwykle wytrzymały.
Nie aż tak, ale...
No tu. Dobra. Ja was zostawiam samego z wiedźmą, bo ktoś do mnie dzwoni.
Hmm.
Nie! Nic mu nie powiedziałem!
Ho, ho, ho. Słuchajcie, moi ludziska, właśnie w tym czasie mm, Wierzba trochę przystopuj, postój w miejscu, opowiem coś bardzo śmiesznego, sucharowego.
No i...
Przed chwilą dzwonił właśnie do mnie dwu, grupka ludzi, dosłownie dwóch, kobieta i mężczyzna, podeszli do mnie, zaczęli mi gadoczyć do domofonu, czy jak w ogóle, ja powiedziałem normalnie halo, a oni mnie rozpoznali jako panią. I czy pani nie uważa, że, że dziecko jest przedstawiane bardziej w takiej postaci małego dziecka, czy takiego bardziej człowieka cierpiącego, coś w tym stylu? A może bardziej, yy, może warto na ten temat się więcej dowiedzieć do mnie. A ja, rodziców nie ma w domu, a oni, aha, to to żegnamy.
Aha.
Taka jara.
No dobrze, no i tutaj kończymy część drugą.
Tak. Tutaj jest pani Cinello.
Nie, pani Cinello już zginął właśnie przed chwilą. A tu będzie pan, e, pani, e, dokładnie właścicielka Aesir Corporation, którą no niestety będzie trzeba na końcu zabić.
Aha.
Rzuć broń!
Rozumiem. To już go zarąba- zarąbałeś.
Nie ruszaj się! Gra skończona, Payne.
Tak, wszyscy widzieli tutaj.
Tutaj są właśnie tacy mundurowcy i tu jest nasza pani agentka. Gówniana taka. Wiedziałem, kiedy wróg ma przewagę. Pora zmienić strategię. Tajemnicza wiedźma przypominała barakudę. Wysłannika piekieł na wysokich obcasach z karabinem w rękach i armią garniturowych za plecami. Jak miło! Dwie pieczenie na jednym ogniu. Zauważcie, jaki ona miała przed chwilą taki gnat, taki zielony, nie wiem co to było.
Ingram to był zwykły.
No ale taki zielony, taki jakiś kurwa <laughs> chyba wyciągnęła spod szopy po trzech latach. Wiedziałem, że prędzej czy później na ciebie padniemy. Panie Payne, nadszedł czas, aby poznał pan działanie mojego specyfiku. Bądź grzeczny. Szczęście okazało się dziwką, a ja klientem bez portfela. To jest zajebisty tekst. No i tu mamy prolog. Prolog, te, prolog też wam przedstawimy w tym filmiku. Nie będziemy tego robić w następnym.
Skończyliśmy, panowie. Zabierzcie mnie do Cold Steel. Wstrzyknęłam śmiertelną dawkę Walkirii. Czułem, jak zielony ogień pożera mój mózg. Zamienili się w parę, załatwili mnie. Nie miałem szans. Wiedźma równie dobrze mogła przystawić mi gnata do głowy i nacisnąć spust. Otoczyły mnie cienie i obite twarze żądne zemsty. Znali moje słabości i chcieli mnie dostać. Podłoga zamieniła się w zielony wir. Spadłem! I tu mamy najbardziej schizowaty prolog w prehistorii gier. Nikt takiego prologu nie wymyślił.
Może bardziej schizowaty, ale jednak jest e, łatwiejszy od e, tego pierwszego.
Tak.
Bo nie ma tylu labiryntów.
Tutaj, tak, tutaj nawet można sobie... Pojawia się znowu ścieżka krwi. Że tak to ujmę, bo to tam...
Taka nić to jest bardziej, ale też można ją... Pamiętam, jak kiedyś przechodziłem, można tą samą trasą, co w pierwszym prologu przejść, ale jest jeszcze drugie przejście, na, do którego będzie taki jakby mały ołtarzyk z łóżkiem dla dziecka takim.
Tak, spójrzcie sobie tutaj, co się dzieje.
Gdzie jesteś, Max? Proszę!
Tutaj mamy schi- najbardziej schizowate coś, co można zobaczyć. Staranny charakter pisma w liście był niepokojąco znajomy. Jesteś bohaterem komiksu. Prawda, rozszczepiła mi czaszkę, a jaskrawo-zielony płomień spalił kłamstwa. Całe moje życie wydawało się podzielone na obrazki. Słowa wisiały w powietrzu jak balony. Byłem bohaterem komiksu, to zabawne, ale nie mogłem sobie wyobrazić nic gorszego. Co, Max Payne ma schizowaty pomysł na temat tego, że jest w komiksie. Tutaj. To jest najbardziej ciekawsze, co tutaj jest. Są dwie rzeczy, a nawet trzy, które powinny takich bardzo specyficznie dostrzegających ludzi zainteresować. Po pierwsze, Max Payne y, mówi do y, telefonu. Y, Nachylonych nekromantów, banowy przegub zbliżający nas do konstelacji na nowie, deszcz żab się skończył, poczyna się deszcz krwi, oko ja i znikam. Całe miasto to, aby znalazły to skorowanych to... To była pomyłka albo głupi dowcip. Ktoś bredził coś niezrozumiale, zupełnie bez sensu. Ogarnęło mnie déjà vu, a głos dzwoniącego był dziwnie znajomy. Zauważcie, co Max Payne trzyma na drugim, trzecim obrazku w rękach. Chyba się domyślacie albo widzicie.
Nie będziemy podpowiadać, bo to jest jednak...
Zbyt zoomerskie. Dobra, przechodzimy do następnego pokoju. I co się dzieje? Historia się powtarza, ale trochę inaczej. Tu mamy to samo, czyli staranny charakter pisma w liście był niepokojąco znajomy. Jesteś bohaterem gry komputerowej, Max. Prawda niczym zielony ogień płonęła w moim umyśle. Informacje uzbrojenia wiszące w powietrzu, widoczne kątem oka i kończąca się strzelanina, czas spowolniony, żeby pokazać moje ruchy. Panoramiczne wyrażenie, że ktoś kontroluje każdy mój ruch. Byłem bohaterem gry komputerowej. To zabawne, ale nie mogłem sobie wyobrazić nic gorszego. Ach, jaka podjara. Samo sobie mówi w grze. Ach.
Mało takich gier jest. I patrzcie tutaj. Nie daj się! To Walkiria, narkotyki, obudź się, pamiętaj, kim jesteś! To była pomyłka albo głupi dowcip. Coś bredził, coś niezrozumiale. Zupełnie bez sensu. Ogarnęło mnie déjà vu, a głos dzwoniącego był dziwnie znajomy. Nie wiem, czy wam się to wydaje, ale dla mnie to naprawdę bardzo schizowaty odcinek.
No niestety.
Tak jakby ktoś kontrolował jego umysłem i właśnie w tym momencie jest to Walkiria.
Aha.
Co mnie przeraziło w tym poziomie? Niebieskie żarówki i światło.
Nie mówi się déjà vu, tylko déjà vu.
No to déjà vu, no.
Bo to jest z francuskiego.
Tu dalej mamy świeczki. No i ko-
Mm, teraz sobie zapiszemy, bo nie będziemy chcieli chyba wszystkiego powtarzać od początku.
Mhm.
No i tu. Się...
Tak, tu mamy bardzo spowolniony czas.
Jakbyśmy cały czas używali bullet time'u.
Tak.
No niestety, mi się to nie podoba za bardzo, bo możemy stracić kilka minut dobrej zabawy po prostu.
Mhm. Na szczęście pamiętam jeszcze yy, drogę, yy, którą trzeba się udać. Tu na dół może zaskoczyć.
Tak wiem, bo na samym dole pamiętam, że było.
Mhm. No i te płacze. Dobrze, że my sobie ściszyliśmy głośniki. Bo to jak zwykle, wiadomo, dobijało te płacze podczas przechodzenia tych poziomów.
Kurde.
Jeszcze to bicie serca bardzo podkreśla klimat akurat tej, tego tutaj labiryntu. Można powiedzieć, że nici krwi. Ścieżki krwi.
Jeszcze się zacięło. Nie można było iść. No niestety, mimo iż jak dobrze skonstruowana ta gra, to ma dużo błędów.
Ale nie wymieniajmy ich, wiadomo. Tutaj y, gramy w tą grę, żeby się nią nacieszyć i żeby po prostu nam się fajnie grało, miłe. Żebyśmy pokazywali wam taką jakby solucję gry w postaci filmu. Filmów.
I znowu. To będzie trzeba inaczej zrobić, no niestety. Mi się wydawało, że chyba w pierwszym prologu się normalnie szło. Tutaj jest tylko tak czas spowolniony.
Mhm, tak. Tam jak się podskakiwało, był zwolniony czas.
No.
Był podwyższony skok z wolnym opa- wolni- wolniejszym opadaniem. Tutaj zaś już mamy całe tempo zwolnione. Charakterystycznie podkreśla to bicie serca. To oznacza, że no Max Payne ma już na pieńku swojej śmierci, na pieńku po prostu na granicy śmierci. Więc na froncie.
Dobra, i teraz tędy to było, nie?
Tak, najwyraźniej.
Nigdy nie lubiłem tego poziomu. Pamiętajcie, że w, i w tym, jak i w drugim prologu są dwie ścieżki. I już jest.
Tak, tutaj po prawej mamy świeczki i zaraz zobaczycie coś bardzo, bardzo psychicznego. A otóż co? No i...
Głosujcie, Max Payne wersja prawdziwa czy klon wygra.
Właśnie. To, co się dzieje, to jest naprawdę... Przeklnę teraz. Pojebane. Popatrzcie na to zresztą.
Morderco, zabiłeś ją!
Co tu robimy? Strzelamy do własnego Maxa Payne'a.
Ale zobacz, że tutaj bullet time jakby nie działa. Przyspieszony jest.
Tak. Zabijamy Maxa.
O, dopiero się.
I co się okazuje dzięki... Dzięki Valkyrii? Nasz Max Payne ubzdurał sobie w głowie, że to on zabił swoją żonę. Patrzcie teraz na komiks, charakterystyczny komiks, który się tu pojawia. Coś przydarzyło mi się dzisiaj w biurze. Dostałem dziwną notatkę, chyba o wikingach. Kochanie, muszę lecieć. Opowiesz mi o tym wieczorem. Miłego dnia, kochanie. Zabójca się uśmiechał. Dziury po kulach czerwieniły się jak rubiny, a krew lśniła na jej jasnej skórze. Była taka piękna. Ciało upadłych aniołów!
To jest tekst oczywiście w, na początku...
Z prologu pierwszej części Maxa.
Tak.
Tutaj mamy już kolejny odcinek. Komiks wam przewiniemy. Yy, znaczy nie przewiniemy, tylko przeczytamy, bo nie chce nam się potem F jeden klikać podczas rozgrywki. Zielony koszmar powoli się kończył, zostawiając w mojej duszy mroczne plamy, których nie da się zmyć. Czułem się jak trup, byłem w szoku. Obudziłem się zlany zimnym potem, śmiertelnie zmęczony, było mi niedobrze, leżałem w kałuży własnych wymiocin. Zanim świat zwariował, ta wiedźma powiedziała: zabierzcie mnie do Cold Steel. To była jedyna wskazówka, jaką miałem. Całą wieczność zbierałem się do kupy. Gdy już odżyłem, pojechałem prosto do odlewni Cold Steel za miastem. Sporo się tu działo, jak na tak mroźną noc. Jeździły ciężarówki, biegali ludzie. Miałem przewagę nad tą wiedźmą. Sądziła, że mnie zabiła i nie spodziewała się mojej wizyty. Czas ruszać. Męcząca podróż wprawiła mnie w szalony nastrój. Adrenalina rozsadzała mi żyły. Zataczałem się, idąc po zamarzniętym dachu odlewni wśród padającego śniegu i wiejącego wiatru. Był jak jak ninja obdarzony mocą kung fu! What fucking great! Poważnie. Poważnie. A nawet byłem Supermanem, gotowym wpaść przez świetlik i rozpalić Rozwalić wszystko? Niemal opuszczone tereny przemysłowe w samym środku pustkowia. Odlewnia była doskonałym przyczółkiem działalności przestępczej. Fuck great! I to będzie w następnym odcinku. Wow! Co tu mamy? Mamy już uzbrojonych chłopachy i z kominiarami na łbach yy, yy, delikwentów do rozpierdolenia. No i mamy także Maxa, który ma tylko beretę niestety w ręce.
No i gazurkę i chyba jeszcze baseballa.
No. Widać, że chuj już za nami jakiś stoi. No dobra, słuchajcie. My sobie zapiszemy grę. Pyk. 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 I co robimy? Robimy to, że nie zapomnijcie dać subskrypcji, co to wam zrobi. Możecie być na bieżąco z moimi filmami. Hands up, boys and girls, łapki w górę, dodajcie film do ulubionych, jeśli wam się naprawdę podobał, komentarze na dole, dobre opinie albo jakieś uwagi a propos filmu. Polecajcie mój kanał także znajomym, kolesiom super innym lub ziomalom. Ja się z wami żegnam. Pa, na razie, cześć, wierzba też.
No, na razie my.
Fuck great!